Yeah. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Yeah. Yeah. Całą noc przy mnie bądź, kręcisz mnie, nie puszczaj już. Całą noc przy mnie bądź, kręcisz mnie, niech serce tchu. Całą noc przy mnie bądź, kręcisz mnie, nie puszczaj już. Całą noc przy mnie bądź, kręcisz mnie, aż tracę tchu. Yeah. Wchodzisz blisko, czuję oddech na szyi. Biodra kręcisz wolno, tonę w tej chwili. Twoje ciało płynie, każdy ruch mnie pali. Szept w uchu mówi, weź mnie teraz, nie zwalniaj. Twoje dłonie szukają, chcę poczuć cię całą. Nie ma słów, które teraz mnie jarają. Ta noc jest nasza, światła migają w rytmie. Ty i ja, reszta nie liczy się. Yeah. Całą noc przy mnie bądź, kręcisz mnie, nie puszczaj już. Całą noc przy mnie bądź, kręcisz mnie, aż tracę tchu. Całą noc przy mnie bądź, kręcisz mnie, nie puszczaj już. Całą noc przy mnie bądź, kręcisz mnie, aż tracę tchu. Yeah. Twoje usta kuszą, dotyk dół prowadzi. Każdy gest prowokuje, serce wali. Chcę być przy tobie blisko, bez żadnych słów. Tylko ty i ja, nic więcej nie potrzebuję już. Ciało przy ciele, rytm nas pcha do przodu. Ogień między nami nie zna już żadnego stopu. Każda chwila gorąca jak w najdzikszym śnie. Całą noc tylko my w tym świecie, bez granic i łez. Yeah.